Mecz kontrolny pomiędzy czwartoligową Victorią Ostrzeszów a grającą o jeden szczebel niżej Zefką Kobyla Góra obfitował w duże emocje. Nie chodzi tu tylko o nowe twarze w obu zespołach, ale i o fakt, że po raz ostatni do takiego sparingu doszło kilka dobrych lat temu. Największe poruszenie wzbudził jednak kapitan Wiktorii Maciej Stawiński, który wystąpił tego dnia w składzie gości. Wygląda na to, że nie był to tylko jednorazowy incydent. Ostrzeszowianin pojawił się już na jednym z treningów u Bartosza Medyka i niewykluczone, że w rundzie wiosennej będzie reprezentował barwy Zefki. Powodem takiej decyzji mają być sprawy osobiste.
Bardzo miło go przyjęliśmy, na pewno cała drużyna go miło, każdy go tu zna, bo to ten sam rejon. Także na pewno fajnie i będzie, będzie komu, komu dogrywać piłki.
Nie da się ukryć, że jeden z najlepszych strzelców czwartej ligi byłby dużym wzmocnieniem dla kobylogórskiej drużyny, bowiem pożegna się z nią najprawdopodobniej kilku zawodników. Mowa o Macieju Koszyku i Bartoszu Szepecie. Od początku roku nie ma również Kacpra Gretkiewicza, który próbuje swoich sił w ostrzyszowskiej Wiktorii, oraz Mateusza Płuski. Z dobrych informacji Zefka oficjalnie pozyskała już Dawida Grzywacza z Pelikana Grabów. Z zespołem trenuje także Gabriel Sołtysiak z L K S-u Gołuchów.
Wchodzimy w kolejny etap, mamy trzy tygodnie już treningu za sobą. W tej chwili, w zależności od tego jeszcze, jakie będą decyzje odnośnie pierwszych meczy na wiosnę, będziemy wchodzić już w inny trening, trening mieszany, łączony również oczywiście z zajęciami z piłkami.
W derbowym spotkaniu Wiktorii Ostrzeszów z Zefką długo trzeba było czekać, zanim rozwiązał się worek z bramkami. Stało się to niemal od razu po zmianie stron, kiedy to na jeden do zera efektownie uderzył Kornel Skorzybut. Kobylogórzanie wyrównali niedługo później po rzucie karnym, którego wykorzystał Arkadii Herasimow. Mimo że obie drużyny miały jeszcze wiele sytuacji, wynik nie uległ już zmianie.
Pożyteczny sparing na pewno. Wprowadzaliśmy swoje schematy, które ćwiczymy na, na treningu. W miarę dobrze to wyglądało, aczkolwiek myślę, że troszkę jeszcze niedokładności, ale myślę, że z tygodnia na tydzień będzie coraz lepiej.
Po meczowej wypowiedzi odmówił natomiast trener Wiktorii Leszek Krutin. W zespole Wiktorii oficjalnie nie doszło jeszcze do potwierdzenia żadnego z testowanych graczy. Z racji tej, że okienko transferowe już ruszyło, na dniach zapewne dojdzie do pierwszych finalizacji w tej sprawie. Kibiców bardzo cieszy powrót Damiana Grądowego, który mimo że jego poprzedni klub, Polonia Kępno, ostatecznie wystartuje w rozgrywkach ligowych, zdecydował się na powrót do Ostrzeszowa.
Już w grudniu y, przeprowadziłem rozmowę tutaj z prezesem i z trenerem. Dogadaliśmy się po prostu, a w Kępnie wtedy sytuacja nie była wyjaśniona. Potem już było za późno, żeby te słowa po prostu cofać i, i tak to wyszło.
Wiktoria w kolejnym sparingu zagra z Centrum Ostrów Wielkopolski, a Zefka zmierzy się ze Startem Namysłów.